Partnerem serii odcinków Tylko Polskie Gry i Aplikacje jest serwis iGiełda w w w kropka igielda kropka com. W nowej serii dzisiaj przedstawię Wam aplikację G P W, czyli aktualne notowania z warszawskiej giełdy w Waszym telefonie lub tablecie. Tak prezentuje się aplikacja Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Jak widzicie, mamy tutaj wyszczególnione główne indeksy, zaznaczone na czerwono spadek i na zielono wzrost. Możemy sobie to przewijać w prawo bądź w lewo. Tutaj mamy stan rynku, najwyższe obroty. Jak widzicie, najwyższe obroty ma P K O i P K O B P. Wzrosty, które były zanotowane, tutaj liczba spółek, kapitalizacja i jeżeli chodzi o te zakładki, to by było na tyle. Tutaj informacje Giełdy Papierów Wartościowych, na przykład konferencja. Jeżeli w to wejdziemy, wyświetlą nam się tutaj dane informacje, które były przekazane na tej konferencji. Tutaj komunikaty i komunikaty operacyjne. Jeżeli przejdziemy do zakładki notowania, możemy wybrać sobie tutaj konkretne, interesujące nas zagadnienia. Wejdźmy na przykład w akcje i jak widzicie, mamy tu wyszczególnione akcje. Jest także możliwość wyszukania tego, żeby nie scrollować oczywiście pół dnia tych wszystkich akcji, tylko sprawdzać te, które nas interesują. Moja giełda, tutaj możecie sobie dodać e, jakiś swój interesujący Was pakiet. I ja mam tutaj wybrane na przykład zakłady azotowe. Widzicie notowania, oferta kupna, sprzedaży, dane, aukcjonariat oraz wskaźniki. Przejdźmy do zakładki informacje. W zakładce informacje jest wszystko to, co było na stronie głównej, czyli jak widzicie te konferencje i tak dalej, i tak dalej. Tylko teraz jest to przedstawione po prostu na całym ekranie, żeby było wygodniej do przeglądania. Brokerzy i tutaj mamy akcje i P D A, obligacje i certyfikaty inwestycyjne, produkty strukturyzowane, kontrakty terminowe oraz opcje. Wszystko, trzeba przyznać, jest zrobione bardzo fajnie. Aplikacja jest bardzo przejrzysta, można w niej przeglądać wszystkie rzeczy, które nas interesują na dany dzień. Są jeszcze tutaj opcje takie jak automatyczne odświeżanie, wygaszenie ekranu, wyczyszczenie cache, zapamiętanie ostatnio otwartej zakładki. E, trzeba przyznać, że aplikacja jest godna uwagi. Jeżeli ktoś obraca się na giełdzie, jest ona dostępna na iPhone'a oraz na iPada. Jest także dostępna w dwóch wersjach językowych, w polskiej oraz w angielskiej. To by było na tyle. To był pierwszy filmik z nowej serii. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Trzymajcie się, na razie.